Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpocznijmy dzisiaj nasze spotkanie, przygotowanie do modlitwy słowem z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział piąty, wiersz od trzynastego do szesnastego, od modlitwy, prośby o dar Ducha Świętego. On żyje w Kościele i towarzyszy, umacnia, przygotowuje, uzdalnia wszystkich wierzących, którzy biorą do ręki Słowo. Prośmy o to, by otworzył Słowo przed nami. Prośmy o to, by nas otworzył na Słowo. Słowo codzienne, zwyczajne. Słowo jak codzienny chleb. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby nasza nauka była z pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło i jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Pan Jezus zostawia nam dwie krótkie przypowieści. Mówi o tym, co jest zadaniem uczniów. Bardzo potrzebujemy takiego przypominania o naszej tożsamości, przypominania o tym, czemu ma służyć nasze życie, bo jesteśmy na co dzień pod wpływem otoczenia, środowiska. Działa na nas pewna presja oczekiwań świata. Może w samych sobie odkrywamy te myśli, pytania, czy nie należałoby jeszcze bardziej zbliżać się do tego, jak funkcjonują inni, być podobnymi do nich. I właśnie ten mocny akcent przypowieści pomaga nam zobaczyć, co jest zadaniem uczniów Jezusa. Jest jakaś szczególna rola dla wszystkich, dla tych, wśród których żyjemy, dla świata. Tak? Sól ziemi i światło świata. Jesteśmy bardzo potrzebni temu światu, jako inni, jako ci, którzy są podobni do Jezusa. Zatrzymajmy się przy tych obrazach, które właśnie są jak codzienny chleb. Nie ten sam, który już spożyliśmy, ale tego samego rodzaju, może tego samego smaku. Zatrzymajmy się przy tych obrazach, szukajmy w nich tego światła na dziś. Sól zachowuje od zepsucia. Sól nadaje smak, wyrazistość. Sól pomaga, żeby pokarm, który jest przygotowany chociażby w formie czy jakieś mięso, nie psuło się. Wy jesteście dla świata tym, czym sól dla pożywienia. Właśnie tacy Jezusowi, inni od, z innym myśleniem, z innym spojrzeniem, z zasadami, z których może świat czasem, nie rozumiejąc ich, się naigrawa, śmieje, uważa je za staromodne, za dawne. Jesteśmy w tym świecie źródłem nadziei. Przywracamy w tym świecie piękno i godność człowieczeństwa, relacji. Moi drodzy, <clears throat> w tych dniach trwającej wojny, konfliktu, bardzo wiele poświęca się uwagi tym, którzy najbardziej cierpią. Oni potrzebują miejsca, przyjęcia, miejsca bezpiecznego. I w tym kontekście bardzo dużo mówi się o nas, o naszej, o naszym kraju, naszej ojczyźnie. Mówi się o tym, jak wiele rodzin polskich, domów, wspólnot przyjęło tych, którzy uciekli przed wojną, którzy szukali bezpieczeństwa.
I pojawiają się słowa podziwu, słowa uznania. Nasza wiarygodność, opinia staje się no, niezwykle pozytywna. Stawiani jesteśmy za wzór. Skąd ta postawa? Skąd ta wrażliwość? Skąd ta gościnność? Uważa się, czasem takie zdania padają, że to jest, to są nasze cechy narodowe, że my tacy jesteśmy jako Polacy, to dobrze. Ale skąd się to bierze? Jestem przekonany, że jest to taki dojrzały owoc Ewangelii, którą tak wielu z nas żyje. Nie tylko tego czytania codziennego, to, to jest też cały ten proces, to się też na to składa, ale Ewangelii, którą żyjemy od, od wieków, Ewangelii, która towarzyszy nam, która staje się wyznacznikiem ważnych kroków, takich jak pojednanie, które nastąpiło, wyrażone zostało przez naszych pasterzy po drugiej wojnie światowej na Soborze. Takich momentów, albo takich zwykłych, codziennych, tych, które są owocem rekolekcji, Wielkiego Postu, Adwentu, jakichś wielkich akcji, jak, jak Wielka Pokuta, Wielka Różaniec do granic i tak dalej. Oglądamy owoce właśnie tego przyna- tej przynależności do Jezusa. Tego, że dajemy miejsce Słowu. Piękne owoce. To rzeczywiście zaskakujące. To Bóg działa w naszych sercach. On to w nas sprawia. To niezwykłe, bardzo potrzebne, nam potrzebne i światu, który widzi obraz człowieczeństwa nieprzesłoniętego przez własne cele, to, co mnie jest potrzebne, a inni mnie nie obchodzą, przez chciwość, przez chęć zysku. To piękne. Świat potrzebuje tej soli Ewangelii, tych, którzy ją poniosą, tych, którzy, dla których Ewangelia jest rzeczywiście tym przewodnikiem w życiu. Dziękujmy Bogu za to. Dziękujmy za to dobro widoczne, niegłoszone z ambony, ale o którym tak wspólnie i szeroko zaświadczyliśmy. Sól ziemi, światłość świata, światłość, którą widać z daleka, światłość, która pomaga rozproszyć ciemności.
Ten, kto jest uczniem Jezusa, nie może się ukrywać. Nie jest w stanie się ukryć. Jest jak miasto zbudowane na górze. Każdy je widzi, widzi je z daleka. Jest jak światło lampy, które rozprasza ciemności. I to należy do jego istoty. Po to lampy są, po to się ją zapala, żeby w domu było jasno. Bogu niech będą dzięki za to przypomnienie o naszej tożsamości, za to zadanie, które Jezus nam zostawił, na naszą miarę. Światło jest potrzebne codziennie, żeby można było te, ten czas, w którym już słońce zachodzi, przeżywać bezpiecznie, żeby można było widzieć drogę, znaleźć rzeczy. Podziękujmy za tą tożsamość soli. Podziękujmy, nawet jeżeli to czasem jest dla nas trudne, za to, że jesteśmy inni, że jesteśmy właśnie Jezusowi. Podziękujmy za te momenty, w których jesteśmy ewangeliczni. On to sprawia w nas i pragnie, żebyśmy tacy pozostali w świecie, inni, ale dla dobra tego świata, naszych braci, sióstr, także tych, którzy nie znają Ewangelii, przestali ją czytać, zostawili Jezusa twierdząc, że nie jest im do niczego potrzebny, że wolą żyć inaczej. Uderza ich właśnie to działanie Ewangelii przez innych. Na pewno porusza, można to usłyszeć. Podziękujmy za ten wyjątkowy owoc, który zrodził się w naszych sercach, jakim jest ta otwartość, przyjęcie, ewangeliczna postawa, ewangeliczne serce. Niedoskonałe oczywiście, nie takie, w którym już jesteśmy aniołami. Ciągle będziemy uczyć się stawać solą i światłem. Ale tak się wydarzyło. To możemy zobaczyć. To owoc, który rzeczywiście jest zdumiewający, niezwykły, piękny. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.